Hej, ja nazywam się Coen, to jest coenscave, a to jest poradnik do kultu, do Czarnej Madonny, do kampanii, która od jakiegoś czasu jest na moim kanale, a do której pokusiłem się mały poradnik, bo prowadziłem dwie te ciągnące się kilka sesji historie równolegle i mam trochę takich drobnych rzeczy, których ja myślę, że chciałbym się podzielić. Może wam się przydadzą, może wam pomogą. Dzisiaj bierzemy na warsztat Matuszkę Rosję, czyli rozdział 5. To jest rozdział, który już jest bardzo, bardzo daleko od tego, gdzie zaczynaliśmy, bo zaczynaliśmy przecież w Hamburgu. Zaczynaliśmy na zachodnich Niemczech, stamtąd przejechaliśmy do Berlina. Z Berlina część z nas pewnie zabrała się do Frankfurtu nad Odrą i koniec końców wszystkie drogi prowadzą do Moskwy. Matuszka Rosja jest takim elementem, do którego trafiamy z dwóch kierunków. Po pierwsze, może mieliście sny, które pokazywały, że pewne rzeczy dzieją się w Rosji, że pewne rzeczy dzieją się w Leningradzie, że pewne rzeczy niestety trzeba pojechać do Leningradu, by zobaczyć. Część informacji, które można pozyskać od Germanische Gemeinschaft, sugerują, że pieniądze idą w kierunku sławy. I cokolwiek sława robi z tymi pieniędzmi, to jest rzecz, która powinna interesować naszych graczy. To jest rzecz, którą mogą sprawdzić tylko i wyłącznie odwiedzając Rosję, badając temat sławy. No i cóż, moi drodzy, dzisiaj będzie o tej Moskwie rozmawiać. Moskwa tak naprawdę przynosi naszym graczom i bohaterom prosty element. To jest taki, że możecie tam tylko pojechać, a kiedy pojedziecie, to natychmiast bardzo szybko pojawia się liktorka, która powinna nam powiedzieć o tym, że no właśnie, że generał Striełkow jest najprawdopodobniej kimś, kogo trzeba sprawdzić, kogo trzeba prawdopodobnie zabić. On będzie tą inkarnacją, której poszukujecie. Pojawił się dokładnie w tym samym czasie. I tu jest problem, który ja dostrzegłem od razu w obu teamach, to było to, że pędząc za chorobą, grając PBTA w tym supernaturalnym wymiarze czwartej edycji kultu, to w tej kampanii jakby nie było tego czasu, by móc powiedzieć, że hej, od śmierci Rosjan do wizyty w Rosji mija na przykład 3 miesiące. 2 miesiące temu pojawił się generał Striełkow i zaczął zmieniać pewne rzeczy. Było tak, że po prostu od Frankfurtu do Moskwy mijał na przykład tydzień, może niecałe 2 i nagle jest takie, że on się gdzieś pojawił, coś zrobił, to jest takie, no, że wczoraj się pojawił i kody rakietowe i kontrola zostały przekazane temu generałowi, dostał awans i dyspozycję od premiera, nie? Od prezydenta Rosji. W tym wypadku to ten upływ czasu jest czymś, co się mocno nie dodaje i trzeba zaingerować w ten opis, po prostu skracając go do poziomu, który jest wiarygodny do sytuacji. I to, jak go przed chwilą pisałem, chyba jest najbardziej prostym do uzyskania, czyli Kilka dni temu nieznany nikomu generał pojawia się, dostaje te dyspozycje, dostaje kody, powierza mu się pewne te wpływy i wszyscy wydają się być nim oczarowani, ktokolwiek z nim rozmawiał i tak dalej, jest pod wielkim wrażeniem. Te elementy warto wypuścić, że to nie jest zwykły generał i albo jest bardzo charyzmatycznym, wiecie, dorobkiewiczem, no nie, aż tyle szczęścia nikt nie ma, nie? Więc to zbyt piękne by mogło być prawdziwe. Liktorka mówi o tym, że trzeba znaleźć sposób na złapanie tego człowieka, na znalezienie Striełkowa i zabicie go. I jej pierwszym punktem jest pójście do biura sławy, do miejsca, w którym oni rezydują. Ciężko jest mi, doradzając tą historię i ten element, pominąć ważny wątek, który jest w sławie, a mianowicie Nigela Harcomba. Harcombe jest brytyjskim, nie chcę powiedzieć nieśmiertelnym, ale długowiecznym magiem, który w tym wypadku no, jest tak pokazany troszkę jakby wyrwany z lat 80., spoza czasu i on sam nie do końca przecież jest wierny Sławie, nie do końca jest wierny Haigidielowi, jest kimś takim ekstra, nie? I no cóż, on powinien być w Sławie, powinien być w ich siedzibie. Kiedy tam przyjeżdżamy, liktorka powinna powiedzieć nam, że waszym bohaterom infiltracja jest potrzebna. Używajcie innych imion, spróbujcie tam wkraść, dowiedzieć się, gdzie jest Striełkow. No a potem, kiedy będziecie wiedzieli, ja wam dam ludzi, zaatakujecie, musicie go zabić. A jeśli chodzi o to, że dlaczego nasi bohaterowie mają to zrobić, a nie na przykład KGB, no to chodzi o to, że KGB nie może tak po prostu strzelać do wojska, bo wiecie, to jest bezpodstawne. Ale jeśli wy jako bohaterowie znajdziecie dowody na to, że on robi coś złego. Poza tym, kiedy macie te znaki Haigidiela, które też widzi liktorka, to będzie mogło wyzwolić pewnego rodzaju zachowania, będziecie mogli zobaczyć więcej, dostrzec więcej, więc jeśli tam wbierzecie się do niego, możecie zrozumieć prawdziwą naturę jego planów, ukryte znaki, skarby, cokolwiek, wiecie, sejfy, niewidzialne dla oczu normalnych żołnierzy, których liktorka wie, że ma normalnych, po prostu, wiecie, no, ma swoją strefę wpływów, którą używa, ale nie jest w stanie naznaczyć znamieniem w ten sposób. Nie. To jest poza jej możliwościami. Poza tym, no cóż, ona służy komuś zupełnie, zupełnie innemu. Czarna Madonna ma swoje sługi wszędzie, no i ona jest jednym z nich.
Wizyta w Sławie, w ich siedzibie, wieczór pełny alkoholu, narkotyków, no i takich nacjonalistycznych elementów. I gdzieś w tym wszystkim Nigel Harcombe, który będzie tajemniczy, który będzie po prostu mroził krew w żyłach, którego będziemy się bali przez to, że właśnie będzie taki inny, wyrwany, oderwany, niepasujący. Z tamtego miejsca tak naprawdę, czy z rozmowy, czy z dokumentów, czy zależy od tego, jak lubicie rozgrywać te przestrzenie. Ja na przykład nie jestem fanem wchodzenia od pokoju do pokoju, robienia sobie z tego miejsca dungeon crawlu. Przecież chodzi o to, byście znaleźli informację, gdzie jest Striełkow. Striełkow jest w bazie sił powietrznych. Znaczy inaczej, część dokumentów ze Sławy kieruje was do bazy, potem z tej bazy kierują was do bazy rakietowej M13. To są trzy lokacje i tak naprawdę jakby ta baza sił powietrznych zupełnie nie jest mi do niczego potrzebna. Jakby i siła, jakby wpływ na historię jest dodatkową lokalizacją, którą trzeba opisywać, którą trzeba infiltrować i w której jakby ta część mocno KGB i 007 James Bond się wkrada i ja tego nie do końca nie widzę potrzeby. Ludzie, którzy są w Sławie, mogą wiedzieć, gdzie jest, Striełkow i jako reinkarnacja po prostu powiedzą wam, a jaki macie background, żeby to zrobić, jak to zrobicie. Hej, tu jest wolna Amerykanka. Nigel Harcombe to jest jeden temat, co z nim zrobicie? On tak naprawdę może użyć swojej magii, może wyczuć, co się dzieje i może się wycofać. Znaczy powinien, bo tak jest opisane, że on używał ucieczki. Ucieczki, która zabierze go albo gdzieś daleko do Anglii, albo no właśnie do Striełkowa, który przyśle swoje wojska i tych ludzi, waszych bohaterów zgarnie. Wtedy wszystko dzieje się od środka bazy, więc i tak bazy sił powietrznych nie mamy, tylko mamy Striełkowa, który ich przesłuchuje, który robi ze swoich mocy piekielny użytek, bo on potrafi przesłuchiwać, potrafi dodawać w straszny sposób ból. Tam są modyfikatory do tego, by nie wytrzymać tego bólu, by nie wziąć się w garść. I to jest coś, co jest mega ciekawe. It's up to you, jak to wybierzecie. Można zrobić po cichu, można zrobić w ten sposób. Harcombe powinien poinformować waszego człowieka, swojego człowieka, powinien dojść do walki. No jeśli tą walkę wygrają, na pewno nie powinni w niej zginąć. To albo wiedzą, gdzie jest Striełkow, albo są do niego zabrani. Więc tak naprawdę spotkanie w Rosji. Zaczynamy od tego, że po przyjeździe pojawia się KGB. Pojawia się liktorka, która jest paskudna, która jest potworna, która no, nie da sobie w kaszę dmuchać. Jest sojusznikiem, ale jest potwornym sojusznikiem, któremu ciężko będzie zaufać.
Potem jest wizyta w Sławie i próba znalezienia informacji. Samo to może być jednym fajną sesją, bo tu mamy dwie sceny. Jedna ta wstępna, pokazująca Moskwę 9.2 plus liktorkę i potem ta druga, która mówi o samej Sławie, o imprezie, o przesłuchaniu i Harkombie. Walka z Harkombem, jakiś starszy, nawet intelektualny z nim, plus rzuty, plus problemy, to jest fajna, ładna jedna sesja. I potem druga sesja, no chcąc nie chcąc, to jest... Wydaje mi się, że jeśli Harkomb nie ucieknie, no to mała skradanka, a potem idziemy pod górkę po prostu aż do samej śmierci, reinkarnacji, inkarnacji. Ponieważ trzeba będzie wejść do tej bazy, w bazie będzie walka z chłopięcymi legionistami, a potem samym Striełkowem i po jego śmierci dochodzić do epilogu, który mówi o tym, że trzeba jechać do Leningradu. W sytuacji, w której to od ucieczki Harkomba, czy który wzywa wsparcie, zaczynamy sesję, to jest to, że myśleliście, że jest spokój, bum! Wchodzą czarni, zaczyna się akcja, walka z antyterrorystami wojskowymi, no i potem jesteście zabrani do bazy i stamtąd uciekajcie. Pomysł na to, by pozwolić w jakiś sposób potem graczom uciec, wydostać się, użyć rzutów i po prostu zdobyć broń, a potem zacząć walczyć, jak najbardziej jest okej. W obu przypadkach śmierć Striełkowa jest tym kluczowym elementem, który powinien zamknąć tą górkę. W tym rozdziale usuwałby tą bazę sił powietrznych, bo z fajnych rzeczy Harkomb jest fajny, a potem sam Striełkow, który też będzie taką postacią, która widząc naszych bohaterów raczej nie będzie ich, wiecie, wciągał w rozmowy, raczej to będzie szybkie, mocne, duże starcie. Jeśli nasi gracze nie mieli spotkania z Germanische Gemeinschaft, to dla nich to jest takie pierwsze duże spotkanie, w którym walczą z czymś, strzelają, dostają karabiny i muszą walczyć o życie. Warto sobie sprawdzić zasady walki i strzelania właśnie z tej dużej, ciężkiej broni. Popatrzeć sobie na moce i jak używać potwora, bo ten potwór jest duży, ma sporo umiejętności, także magię i popatrzenie, jak to można użyć, jest ważne. Gracze, którzy są bojowi, którzy mogą strzelać, mają dobre predyspozycje do zadawania obrażeń, w 3 tury powinni tego bohatera, tego potwora rozwalić, a gracze, no jeśli mamy 3, 4 bohaterów, jeśli połowa z nich chociaż, tak jak w teamie Hamburg, ma strzelanie, to są duże szanse, że wyjdą z tego cało. Cało w takim sensie, że żywi, nie? Jakby rany i te sprawy to da się ogarnąć. Walka z legionistami to jest temat, który jest taki ciekawy, bo to są ciągle zombie, których nie można zabić w żaden sposób. I to jest przerażające same w sobie. Pozwólcie, to nie jest trudno ich zabijać. Ważne jest to, że ciężko ich powstrzymać, że jak strzelasz komuś w głowę, a reszta ciała zaczyna w twoją stronę się czołgać, to wiesz, że to już nie jest zombie. Wiesz, że w końcu ich pojawi się więcej i nie dacie rady.
Nie? Że to jest ta nieubłagana porażka, która nadchodzi, nadciąga, że są siły, które wymykają się poza sferę zombie, filmów i damy radę, jesteśmy superbohaterami, nie? Że bohaterami tej opowieści. No, sama walka z inkarnacją nie jest taka straszna, bo on, wydaje mi się, że Razyda, który jest w Germanische Gemeinschaft, jest bardziej taki potworny. Ten tutaj sam z siebie, strzelając z karabinów, będąc wściekły, gdzieś tam sycząc, chowając się gdzieś za ścianami, prowadząc jakąś taką walkę, no może właśnie z jakimiś skrzyniami czy modułami radiotelegraficznymi, też gdzieś w tle może plan wysadzenia świata, wiecie, countdown, rakiety, cokolwiek. Napięcie będzie w cholerę. I walka, i potwory, i te zombie. Nawet jeśli będą pomagali czarni, czyli komandosi liktorki, to hej, będzie sporo się działo. I tak naprawdę wydaje mi się, że to wszystko, co chcę powiedzieć na temat Matuszki Rosji. Ten rozdział jest bardzo ładnie zbudowany. Poza tym jednym drobną siłą, bazą sił powietrznych, która jest gdzieś tam wepchnięta chyba ze starych, starych planów na kampanię, to i wstęp, i środek, i to zakończenie jest takie pełne mięsa, które naprawdę jest ładnym podsumowaniem. Gdyby jeszcze nie Leningrad, to tutaj ta historia by się pewnie kończyła, ta budowana w pierwszej kampanii, w pierwszym podejściu do bardziej kryminalnej wersji. Jest co porobić. Jest co porobić, jest czym pograć. Też warto też zwrócić uwagę, że wjeżdżając do Matuszki Rosji, znowu przesuwamy się na mapie. Znowu odsuwamy się od ludzi, z którymi nasi bohaterowie powinni mieć kontakt. Ich relacje z rodzinami są już tak dalekie, że nagle telefon, telegram z Rosji, to zagraniczna rozmowa, będzie w cholerę drogi, będzie trudny, będą się o nich martwić. A co jeśli ci źli ludzie, którzy gdzieś tam zostali w tle, będą ich ścigać? To warto tym zagrać na relacjach, na martwieniu się, na takich scenach trochę pokazujących, że jest stres. Nie tylko własne życie i zdrowie, o czyraki i tak dalej, tylko także o relacji i o dom. I to też powinno fajnie można zagrać na rozstrajaniu się, na szukaniu, martwieniu się, nie? Jeśli od samego początku źli ludzie, nawet ludzie, którzy pracowali dla trzech Rosjan, gdzieś wysyłali te informacje, one mogły płynąć. Macie ruchy mistrza gry, więc możecie to wszystko przekazywać w jakiś sposób, że był telefon, że był faks, że może ktoś rozmawiał, no właśnie, z Pogodinem, czy z Mellerem, czy wątpię, żeby z samym Kramerem ktoś chciał rozmawiać z tych części rosyjsko-niemieckiej, no ale Meller jest gościem od security, więc wysłanie na przykład faksu z zdjęciami waszymi, które pozyskał od Dobela, to jest takie coś, że no, można nagle wracać. Plus gracze są poszukiwani, ich twarze i rysopisy pojawiły się w telewizji, w mediach, gdzieś. To powinno działać. To powinno być także może widoczne gdzieś w niemieckiej telewizji i tym też można pograć, żeby troszkę graczy pocisnąć, żeby się trochę pomartwili, popocili.
Zobaczymy. Tyle ode mnie. Ja nazywam się Coen, to jest piąty rozdział Matuszka Rosja do Czarnej Madonny. No i został nam tylko rozdział szósty, do którego zapraszam.